Mordeczki, ja jestem Phoenix Games i w dzisiejszym odcineczku pokażę wam, jak zrobić, no powiem, jak zrobić konto na Crafting and Building albo na prawdziwym Minecrafcie. No ja jestem teraz na Crafting and Building, ale to tak samo działa. Em, gdy jesteście, e, o, wpadłem. Gdy jesteście już na tej grze, to wchodzicie w... E, aż mi się to załaduje. Skrzyneczka, dobra. I e, wchodzicie w ustawienia i w profil i klikacie zaloguj się i gdy tam, no to jeżeli macie sw- te swoje konto, to i jak macie konto, to możecie się na nie zalogować, wpisujecie tego e-maila i hasło, a jak nie, no to tam jest stwórz nowe konto i jak nie macie e-maila, no to tam jest też nowy e-mail. I gdy tam klikniecie, to... Kurde, bo zapomniałem. To potem, gdy już zrobicie, no to potem hasło, a po, a po haśle chyba to już koniec. No to ja tak nie zrobię tego, bo nie chcę się... O kurde.